Cześć, tutaj Artur z Motocontrolera. Dzisiaj na tapetę weźmiemy samochód kultowy zarówno w Europie, jak i w Stanach Zjednoczonych. Mianowicie mówimy o Dodge'u Chargerze. Nasz, nasz egzemplarz został wyprodukowany w dwa tysiące szesnastym roku w Kanadzie. Jest wyposażony w silnik pięć siedem Hemi o mocy trzystu siedemdziesięciu pięciu koni, które oczywiście napędzają tylną oś, a przejechany ma niecałe pięćdziesiąt siedem tysięcy kilometrów. Czy samochód był godny polecenia? Dowiecie się z tego materiału.
Bezwypadkowe? Jasne. Stworzyliśmy narzędzie Historia Szkód Pojazdu po V I N, gdzie za darmo możesz sprawdzić, czy auto miało jakąś szkodę. Płacisz tylko wtedy, kiedy chcesz otrzymać szczegółowy raport.
Zanim udałem się na oględziny, sprawdziłem historię szkód pojazdu i okazało się, że w lipcu dwa tysiące siedemnastego roku przy przebiegu około pięćdziesięciu trzech tysięcy kilometrów pojazd posiadał jedną szkodę wycenioną pomiędzy sto a tysiąc dolarów. Czy to dużo, czy to mało, decyzję pozostawiam Wam. Podczas oględzin pojazdu byłem bardzo miło zaskoczony, ponieważ samochód prezentował się bardzo ładnie. Nadwozie było czyste, lakier błyszczący, chociaż nie bez wad, takich jak na przykład rysa na drzwiach kierowcy. Grubość powłoki la-, lakierniczej oscylowała pomiędzy dziewięćdziesiąt a sto czterdzieści mikronów. Od normy odbiegały jedynie drzwi kierowcy, które noszą ślady pracy lakiernika, na co wskazują wyniki pomiaru wynoszące pomiędzy sto siedemdziesiąt a dwieście pięćdziesiąt mikronów. Natomiast śruby mocujące te drzwi już nie były odkręcane i nie noszą śladów demontażu. Wszystkie szyby w pojeździe są fabryczne, wyprodukowane przez Motor Parts na przełomie dwa tysiące piętnastego a dwa tysiące szesnastego roku. Na oryginalnych, niezniszczonych dwudziestocalowych alufelgach podczas oględzin były zamontowane opony Grip Max dwa tysiące osiemnastego roku. Opony nie są zniszczone, z wysokim bieżnikiem w okolicach pomiędzy sześć a siedem milimetrów. Wracając do szkody, która została zarejestrowana w naszym systemie, okazało się, że pojazd był uszkodzony w lewy przedni narożnik, a bezpośredniemu uszkodzeniu uległa lampa przednia oraz błotnik. Właściciel pojazdu dysponował zdjęciami uszkodzeń, które zostały wykonane jeszcze przed przybyciem pojazdu do Polski oraz częściami, które wymienił, aby przywrócić pojazd do pierwotnej sprawności, czyli błotnik oraz lampę. Części zostały mi udostępnione do wglądu, co jest bardzo dobrą praktyką, ponieważ zarówno na podstawie zdjęć, jak i części mogłem określić, jak bardzo zaawansowana była szkoda i czy i czy zostały uszkodzone elementy konstrukcyjne. Na szczęście to uszkodzenie można było zakwalifikować do tych tak zwanych parkingowych, a elementy konstrukcyjne pojazdu nie zostały naruszone. Sama naprawa została wykonana w sposób technologicznie prawidłowy. Błotnik został wymieniony na nowy, odcień lakieru został dobrany w sposób prawidłowy, bez widocznych różnic w barwie czy strukturze. Panowie, którzy wykonywali naprawę, postarali się, aby była ona wykonana w sposób rzetelny, ponieważ zadbali chociażby o to, żeby nie uszkodzić śrub mocujących błotnik do elementów karoserii oraz aby prawidłowo spasować błotnik z pozostałymi elementami. Niestety nie udało mi się jadalnie spasować tak zwanego ucha montażowego względem śladu pozostawionego na karoserii przez stary błotnik. Czy to wina nowego błotnika, czy niedopatrzenie ze strony warsztatu, ciężko stwierdzić, jednak mogłoby to wyglądać lepiej. Z napraw samochodów należy również uwzględnić, że w samochodzie dos-, dostosowane do rynku europejskiego zostały również lampy, ponieważ jak powszechnie wiadomo, oryginalne zamont-, zamontowane na rynku amerykańskim różnią się i nie posiadają homologacji na naszym rynku, między innymi przez na przykład brak światła przeciwmgłowego czy kierunkowskazy w kolorze czerwonym. Oglądany przez nas Dodge w rękach właściciela miał charakter bardziej rekreacyjny aniżeli użytkowy. W przeciągu dwóch ostatnich lat samochód pokonał jedynie trzysta czterdzieści kilometrów. Przypomnijmy, że według raportu w lipcu dwa tysiące siedemnastego auto będące jeszcze w Stanach Zjednoczonych miało według wskazań drogomierza przejechane troszkę ponad pięćdziesiąt trzy tysiące kilometrów, a podczas oględzin w dwa tysiące pierwszym roku na drogomierzu widniała wartość o niecałe pięć i pół tysiąca kilometrów większa, czyli około pięćdziesiąt siedem tysięcy. Według deklaracji właściciela samochód przez okres użytkowania przez niego był garażowany w ogrzewanym garażu oraz zabezpieczany pokrowcem, co mogłoby potwierdzać fakt, że podczas oględzin w bagażniku znajdował się właśnie pokrowiec. Wnętrze samochodu jest zadbane. Fotele wykonane z materiału, niezniszczone, tapicerka oraz podsufitka w stanie fabrycznym, bez uszkodzeń czy plam. Wewnętrzne progi drzwi nie zostały porysowane, pomimo tego, że Charger nie został fabrycznie zaopatrzony w listwy ochronne. Elementy wyposażenia nie nosiły śladów zużycia, przyciski nie są wytarte, a plastikowe elementy nie są porysowane. Rączki, czy też potocznie zwane cykorłapki, nie noszą śladów demontażu, po czym można wnioskować, że kurtyny boczne nie były aktywowane. Również kierownica oraz deska rozdzielcza nie noszą śladów demontażu, z czego można wnioskować, że elementy systemów bezpieczeństwa biernego nie, nie zadziałały. W komorze silnika nie zauważyłem śladów napraw. Wzmocnienia czołowe nie noszą śladów ingerencji czy też również demontażu. W okolicy silnika można zauważyć zawieszkę serwisową sprzed około sześciuset kilometrów z listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku, deklarującą użycie oleju zalecanego dla tego silnika przez producenta. Sama komora silnika nie została umyta, jest jedynie eksploatacyjnie zakurzona. Przechodząc do dalszej części oględzin, w ramach jazdy testowej wraz z właścicielem, swoją drogą bardzo pozytywny człowiek, którego z tego miejsca pozdrawiam, udaliśmy się właśnie na stację kontroli pojazdów, ale o tym za chwilę. Pojazd prowadził się pewnie, z zawieszenia nie było słychać niepokojących dźwięków, a cała jazda odbyła się w akompaniamencie pięknie brzmiącego, wolno ssącego silnika widlastego, dysponującą mocą wystarczającą, aby w pełni cieszyć się z jazdy tym egzemplarzem. Samochód zachowywał odpowiedni tor jazdy, w środku nie słychać było skrzypienia elementów tapicerki czy szumów z napędu, a przekładnia automatyczna zmieniała biegi sprawnie i bez szarpnięć, zarówno w trybie manualnym, jak i automatycznym. Oględziny podwozia nie były zaskoczeniem po tym, co pojazd reprezentował sobą od góry. Zespół napędowy był suchy, zawieszenie bez luzów czy, ozna- czy oznak nadmiernego zużycia. Występowała jedynie naturalna, delikatna i niegroźna korozja na poszczególnych elementach zawieszenia, takich jak na przykład śruby czy niezabezpieczone części elementów metalowo-gumowych w wahaczach. Na tak dobry stan podwozia na pewno miał wpływ fakt tego, że samochód w Polsce był garażowany w ogrzewanym garażu i nie widział raczej naszych polskich zim.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować.
Po powrocie ze stacji pojazdów nastała ostatnia część naszej przygody z czerwonym Amerykaninem, czyli kontrola komputerem diagnostycznym. Komputer diagnostyczny prawidłowo skomunikował się ze sterownikami samochodu, numer podwozia zapisany w sterownikach pokrywał się z numerami wybitymi na nadwoziu, a w samych sterownikach nie było błędów zarówno aktualnych, jak i zapisanych. Dodatkowym atutem był fakt, że błędy w samochodzie według wartości zapisane w komputerze nie były kasowane od ponad czterdziestu tysięcy kilometrów, co tylko upewniło mnie w tym, że samochód prawdopodobnie nie ma ukrytych wad. Czy w mojej ocenie samochód jest godny polecenia? Jak najbardziej. Pojazdy sprawo-, sprowadzone zza oceanu niestety w większości trafiają do Polski w duż-, z dużo bardziej rozległymi uszkodzeniami. Ten egzemplarz przyjechał uszkodzony w mojej ocenie nieznacznie i został naprawiony w sposób prawidłowy oraz zgodny ze sztuką blacharsko-lakierniczą. Oględziny nie wykazały żadnych ukrytych wad, a tylko potwierdziły prawdopodobnie bardzo dobry stan techniczny pojazdu. A o tym, czy warto zainteresować się kupnem pojazdu z rynku amerykańskiego, myślę, że porozmawiamy w innym odcinku. Pozdrawiam i do zobaczenia.